Zapraszamy do Gaude Mater na kolejną odsłonę twórczości Justyny Warwas, artystki, która z naszą galerią, z naszą instytucją od wielu lat jest blisko. Justyna zarówno praktykowała tutaj jako studentka, potem był staż i od kilku lat bardzo skutecznie współpracuje z nami przy organizacji Międzynarodowego Biennale Miniatury. Ja jestem przeszczęśliwy z tej jej wystawy, a myślę, że Justyna czuje się tutaj u siebie jak w domu.
Na wystawie możecie zobaczyć cykl moich prac, bo są to nie tylko prace malarskie, ale kilka rysunkowych i kilka zdjęć, które jakby tworzyły całość tego cyklu. Nazwałam ten cykl Multiverse, czyli Wieloświat. Powstawał przez ponad dwa lata, a właściwie mm, jego początki zaczęły się równo z pandemią i, i czasem naszej izolacji, kiedy zdałam sobie sprawę, że coś tak dziwnego dzieje się w naszej rzeczywistości, że to jakby już nie jest nasz, nasz świat, tylko jakiś zupełnie alternatywny i stąd wzięły się moje zainteresowania właśnie wieloświatem. Czyli takie poszukiwania, przy których powstawały właśnie prace, które dzisiaj widzicie.
Justyna Warwas, częstochowianka, znakomita i wybitna malarka. Jest to bardzo w modzie, żeby jej obraz mieć w domu i kolekcjonować właśnie taką sztukę, jaką prezentuje Justyna, bo to jest coś niesamowitego i daje wiele emocji.
Ja lubię kolor i myślę, że tak odpowiada po trochu mojej osobowości, ale te prace starałam się, żeby też były takie wielowymiarowe, czyli to, co dzieje się rzeczywiście w multiwersie i takie zróżnicowanie, jeśli chodzi o płaszczyzny, przestrzenie i te rzeczywistości, żeby to też miało oddźwięk w moich pracach. Myślę, że mam dwa takie ulubione. To jest na pewno ten, przy którym tutaj teraz rozmawiamy. Nie jest może on jednym z pierwszych obrazów, bo gdzieś tak pojawił się pośrodku tego całego cyklu, ale zdecydowanie jest, jest moim ulubionym. Dużo jest rzeczy, które lubię w tym obrazie, począwszy od kolorystyki, po same układy płaszczyzn, I to takie rozedrganie, które wynika z pochlapania farbą i tych wszystkich bardziej rysunkowych fragmentów. Zapraszamy do Ośrodka Promocji Kultury Gaude Mater w Częstochowie, Dąbrowskiego jeden. Wystawa od dwudziestego pierwszego stycznia. Zapraszamy.